Hej ho! Witam się z Wami serdecznie po dosyć długiej przerwie. Wracam do Was z nowościami w mojej kosmetyczce. Mam kilka, mam kilka nowości i postanowiłam, pomyślałam, że zrobię z nimi filmik, może komuś się to przyda. Mam kilka nowych rzeczy, których no, od jakiegoś czasu używam, no i mam też coś nowego, co po prostu chciałabym przetestować, także chciałabym to zrobić może z Wami. Może komuś się to przydać po prostu. Nowy podkład, jest on z firmy Trend It Up. Trend It Up. Jejku, już zapomniałam, jak to się robi, słuchajcie. <laughs> O. Trend It Up Sheer Nude Makeup. Natürlich und seidig. Ma być naturalny i jedwabisty efekt po tym podkładzie. No zobaczymy, jestem tego ciekawa. Mam nadzieję, że też kolor się do mnie też jakoś dopasuje. Ma on się długo utrzymywać na skórze. Jest to anti-shine efekt i nie ma pozostawi-, nie ma dawać na skórze efektu maski. Dla każdego typu cery. Ma być właśnie dosyć kryjący, ale też dawać naturalny, naturalne wykończenie, jedwabiste. Ale też ładnie mm, matowić. No i ma też pantenol w składzie. No zobaczymy. O. Jest on odkręcany, taki z pompeczką. Będziemy zaraz y, testować. Kupiłam też sobie ostatnio, znalazłam z firmy Catrice um, błyszczyk do ust Clean It Hydra Volume Lip Plumper. Jest on wegański. Teraz chyba każde kosmetyki są wegańskie, tak by the way. Um, no. Ogólnie bardzo mi, y, mnie on zachęcił do siebie z tego względu, że tak on wygląda. Ładnie wygląda, powiem Wam. Y, ogólnie ma ten design tego opakowania, jest taki dosyć luksusowy. Ja ogólnie złota nie lubię, ale tutaj to się wszystko ładnie y, łączy. Ale dlaczego go kupiłam? Bo on, słuchajcie, jest bez, y, bez żadnych drobinek, bez żadnego brokatu i w ogóle y, taki po prostu zwykły, dosyć taki troszeczkę różowy y, kolor ma. No zobaczymy. Mm, ojejku, pachnie taką jakimś deserem. Jakimś deserem.
Wanilią? Bardzo ładnie. Jak trochę jak cukier waniliowy rzeczywiście. Um, no i myślę, że mm, najbardziej y, oczekiwany y, gość tego y, wideo będzie tusz Double Trouble z firmy Essence. Słuchajcie, nigdy nie miałam żadnego tuszu z firmy Essence, ale ten tusz mnie bardzo zaintrygował, bo zobaczcie, yy, czy wy widzicie, jaka tu jest szczoteczka? To jest dwustronna szczoteczka. I po prostu jak to zobaczyłam, chciałam to wypróbować. Kurczę, jeszcze nie miałam e, czegoś takiego, nie widziałam i to mnie bardzo zaintrygowało. Ten tusz kosztował jakieś niecałe cztery euro, trzy dziewięćdziesiąt pięć bodajże w D M-ie. Um, Ultra Black. No zobaczymy. W sumie opakowanie też dosyć rzucające się w oczy, ten taki różowy, neonowy kolor, e, duże, duże napisy. Jest tutaj może coś być, um, no taki ciekawy, coś ciekawego, zobaczymy. Tusz za cztery euro w życiu, w życiu nie używałam, w życiu nie miałam, także no zobaczymy, co z tego y, wyjdzie. No i mam jeszcze y, nowy róż do policzków. Tak, róż do policzków z firmy y, Makeup Revolution. O, tak on wygląda. Tak on wygląda. No ładny kolor, brzoskwiniowy, delikatny. Ja lubię takie. Czemu? Ach, on jest jeszcze tu zaklejony. Tak. No, to bierzemy się do roboty. Zapraszam. O, idzie. O, nawet kolor będzie niezły. No zobaczymy. Trochę tego napompujemy. Bo mam też świeżą gąbeczkę, także będzie ym, pewnie piła. Wiadomo. No i co? Lecimy. Lecimy z tym. No, okej. Myślę, że już zakończyłam ym, nakładanie tego podkładu. Myślę, że nie jest źle. Dosyć dobrze się z nim pracuje. Um, dosyć współpracuje. Teraz jeszcze chwileczkę odczekam, zobaczę, czy on się tak bardziej, wiecie, wchłonie, jakby, jakby zastygnie, stężeje. Bo na razie jest też bardzo taki błyszczący. Jak się będzie nakładać puder, to po prostu później ten pędzel będzie taki, wiecie, od razu obklejony tym podkładem. Nie lubię takich podkładów bardzo, które nie chcą ym, Wysychać, o, można tak też to nazwać. No wiadomo, tutaj się roluje. Ym, teraz moje spostrzeżenia. Nie jest nie wiadomo jak kryjący. Dałam, można powiedzieć, dwie warstwy ym, praktycznie tego podkładu. No, kolor jest nawet dobrze przypasowany, wydaje mi się. Nawet, no, jest spoko, słuchajcie. Ym, no, tylko to no, krycie, nie? Jak ktoś nie ma takiego fioła jak ja ym, na tle właśnie krycia, to myślę, że się fajnie przypasuje i nie jest drogi, tak? Nie jest to nie wiadomo jaki wydatek tego podkładu. No, kilka pompek musiałam zużyć, bo wiadomo też i czyściutka gąbeczka świeża to więcej też pochłonie. Myślę, że okej. No. Kolego, oby tak dalej. Idę przypudrować twarz i zrobić brwi i wrócę, będziemy testować resztę naszych gagatków. <laughs> Ok, chociaż się ubrałam, dalej jestem roztrzepana, ale nad tym popracujemy za chwilę. Brwi zrobione, słuchajcie, puder jest. Tak to się prezentuje. No jeszcze nie do końca wiadomo fajnie, bo jeszcze jest makijaż niedokończony, ale tym będziemy się zajmować teraz. Także bierzemy nasz <clears throat> tusz Double Trouble. Jeszcze chciałam Wam tylko przeczytać, co o nim tutaj piszą. Um, więc tak, jest to nowa, innowacyjna maskara Double Trouble, Trouble e, o super, o super odważnym designie. Oferuje wszystko, o czym miłośnicy piękna marzą. E, w tuszu do rzęs w jednym produkcie. <clears throat> Bo czasami jeden tusz to za mało. Wtedy musi to być wersja maskary hybrydowej, hybrydowej Double Trouble. Innowacyjna szczoteczka dwa w jednym ma dwa końce, jedną stronę z elastomeru, która zapewnia dodatkową objętość i nieskończony wygląd, oraz stronę z włókna, która podkreśla i podkręci, podkręca fryzurę, słuchajcie, fryzurę na oczach. Yy, najważniejsze, nieważne yy, czy wybierasz naturalny styl, czy nadprzyrodzony efekt wow, czy jesteś gotowa na ostateczny wygląd rzęs jak ze snu? I jest testowana okulistycznie. Yy, słuchajcie, mam wielkie nadzieje. <laughs> Kurczę, coś mam chrypkę. Dobrze. Więc teraz yy, fanfary tu, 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 otwieramy.
Hybrydowa maskara. No, w rzeczywistości nie wygląda to tak, no ale wiadomo, że musi być czarna, skoro tak wygląda to. No rzeczywiście, z jednej strony tutaj, z tej strony, z tej strony z brzuszkiem jest silikonowa, jakby, jest jakby silikonowa, a z drugiej strony rzeczywiście, no taka y, standardowa, y, jak to za starych, dobrych czasów tusze miały szczoteczki wszystkie identyczne i nikomu nic się nie działo. <laughs> um, dobra, no co? Próbujemy, malujemy. Jeszcze raz sobie zamoczę, bo już troszkę podeschła. No i heja! Jeszcze troszkę się przybliżymy, nie? No i co? Szczerze mówiąc, jakiegoś efektu wow nie widzę. No ale przeczeszymy jeszcze tą drugą stroną. Um, tak jakby było nabrane mało tego tuszu. Po prostu na tą szczoteczkę. Może on się jeszcze nie wbił do końca między te włoski. Mm, no i tak to wygląda. Trochę skąpo. <laughs> No jest okej, ale już jakiegoś super szału nie widzę. Może dlatego, że tak jak powiedziałam, dam drugą warstwę, czego nie, nie robię zazwyczaj, ale ja lubię, wolę efekt, kiedy te rzęsy są takie grubsze, co nie? O, już jest troszeczkę lepiej, ale one są, wiecie, te rzęsy takie miękkie. Ja chyba wolę, jak one bardziej się tak scementują. <laughs> O. Dobra. Takie trochę pomerdane, pomieszane, ale teraz nie ma źle. Także można powiedzieć, że półtora warstwy i um, jest, jest ten efekt. Tak to wygląda. Także maluję drugie oko. Dobra, słuchajcie, dosyć układania tej fryzury na moich um, <clears throat> oczach. <laughs> Tak to wygląda. Tak się prezentują oczy. No troszkę się przybrudziłam, szczerze mówiąc, ale e, co muszę powiedzieć już teraz, jak się maluję tą pierwszą, mm, tą szczoteczką e, jakby standardową, to fajnie ona tak y, zaczesuje te rzęsy, że ta linia wodna też troszkę się, można powiedzieć, brudzi tym tuszem, ale to później daje taki y, fajny efekt y, tego wypełnienia y, tych rzęs, także tak to wygląda. No wiadomo, zawsze mogłoby być lepiej, ale nie ma źle. Jak ktoś lubi takie naturalne mm, efekty bez jakiegoś super efektu wow na rzęsach, to, to jest ok. No i jeszcze muszę troszkę wyschnąć, bo są bardzo miękkie, ale już wiem, że na pewno dodam tutaj kilka kropel, kilka kropel do oczu, żeby po prostu go rozrzedzić. Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że oni te tusze teraz robią strasznie gęste i one są jakby już troszkę suche. Kiedyś, jakieś kilka lat wstecz, było tak, że ym, te tusze aż się czekało, aż się robiło, specjalnie wyciągało ym, tą szczoteczkę, żeby po prostu te tusze były troszkę przyschnięte, bo były zawsze za mokre, za rzadkie i ym, wtedy też się źle malowało ym, te rzęsy, a teraz jest na odwrót. Szyb, szybciej schną te tusze. Nie wiem, takie moje wrażenie, spostrzeżenie. Co sądzicie? Macie tak samo? Dajcie znać może w komentarzach. Zrobimy może jakąś dyskusję. Może ja się mylę. Dobra, lecimy dalej. Teraz czas yy, na róż. Na róż. Jestem bardzo jego ciekawa. Bardzo mi się podoba jego barwa. Naprawdę. Taka brzoskwinka. Ym, także nabieramy.
Nabieramy i nakładamy. Ja używam różu y, zamiast bronzera. Wiem, że y, wiele osób woli bronzer, ale ja jestem przekonana bardziej do różu. Bardziej to tak żywo wygląda, wiecie, tak sielsko, różowe poliki. Zawsze bronzera można też sobie dodać. Słuchajcie, super. Super. Takiego koloru dawno szukałam. <laughs> No, bardzo fajny. Lubię ten, już go polubiłam, ponieważ super. No, mnie się bardzo podoba. Super. Podoba mi się bardzo y, kolor. Kolor, jaki daje efekt. Jak chce się ciemniej, to bardziej różowo, to wiadomo, można dać więcej. Jak y, bardziej naturalnie, no to mniej. A co jest super, że ten tu, ten róż nie ma w ogóle brokatu w sobie i to jest piękne. Słuchajcie, to jest piękne, a teraz no znaleźć róż, róż bez brokatu to też jest taki no trochę wyczyn. A tutaj to się udało, zazwyczaj w różach jest brokat, a to mi jest niepotrzebne, bo przecież i tak będziemy za moment używać rozświetlacza. To, to nie wiem, mi to jakoś ym, do końca nie jest w mojej estetyce, żeby i do różu, i do y, rozświetlacza dawać przecież ten brokat. No to ta twarz to i tak się błyszczy, prawda? <laughs> No, a jeszcze co do rozświetlaczy. Zobaczcie, mam z Kobo i są bardzo fajne, nie są jakieś super fantastycznie drogie. E, trzy kolorki, e, bardzo, bardzo fajne. Ten delikatnie, Boże, ten delikatnie daje bronzer, tylko szkoda, bronzer, tylko szkoda, że tak szybko się kończy. Mm, ja używam zazwyczaj też tego tutaj na policzki i tego Ła! I tego tutaj na skronie. Delikatnie. Delikatnie. Ła! I tego ostatniego na policzki.
Zobaczcie, jak ładnie się błyszczy. No super, super. Um, bardzo się polubiłam z tymi e, rozświetlaczami. Także też mogę polecić. E, tutaj chyba nie ma żadnego numeru. Po prostu partia batch. Nie wiem, może to, to jest ten numer. Ok, także ja już prawie y, skończona. Słuchajcie. Pomaluję sobie usta tylko y, szminką i y, troszkę je przykonturuję. Też oczywiście bez brokatów, bo ja, jak wiecie, nie lubię. I wtedy podkreślimy jeszcze je tym błyszczykiem. No teraz mam tą resztkę z ran, z rana, <laughs> sprzed makijażu. Tak to wygląda, jest do końca niedopełnione, jednak te usta pomalowane szminką też będą inaczej wyglądali, także za chwilę wracam. Słuchajcie, wróciłam i zobaczcie, podkreśliłam usta tylko konturówką. W ogóle też moim jednym z nowszych no, w posiadaniu rzeczy, kosmetyków jest to N Y X. I teraz będę wypełniała usta mm, też szminką z L'Oreala. Jest to kolor No Cliché. Nie wiem, czy tak się czyta. Podejrzewam. <laughs> Kolor Rich Ultra Matte. I wygląda on tak o. O. Taki kolor. Bardzo fajny. No. Bardzo fajny, taki nude. I teraz pomieszamy po prostu te kolory. Jak ktoś lubi mat, super. On jest taki, to nie jest do końca taki, wiecie, mat, nawet ta szminka. Um, taka satyna. Trochę satyna. No, fajnie, super, super kolor. Myślę, że połączenie też takie dosyć zachęcające. Także jak ktoś lubi mat, to po prostu zakończyć na tym proces. Um, dosyć dobrze się utrzymuje też na ustach, yy, dosyć fajnie. Um, jakoś super nie przeszkadza, ale ja jeszcze dzisiaj dołączę, dołączę nasz błyszczyk, mój nowy, moje nowe znalezisko. Takie błyszczyki bez brokatu to naprawdę, no ja nie widuję takich. Wiecie, ja też nie stoję non stop przy tych regałach z kolorówką, ale e, To już nie te lata, że tak powiem. Teraz mam inne. Człowiek dojrzewa, dorasta, starzeje się i ma się inne. Po prostu no, dzieci, dom. Tak to wygląda. No moim zdaniem super. Także tak wyglądam w całej okazałości. Um, będziemy to relacjonować jeszcze um, stan mojej skóry i w ogóle rzęs po południu, po południu wieczorem. Szczerze mówiąc, troszkę się boję o ten podkład, bo jak malowałam brwi, to on się tak jakby troszkę nie kleił do tej twarzy. Wydaje mi się, że będę się też błyszczeć. No ale to będziemy widzieć później. Także no na razie wydaje mi się, że wygląda dosyć przystępnie. No, wydaje mi się takie wydanie jesienne. Także do wieczora. Pa! Cześć, witam się z Wami. Jest godzina późno, bo godzina pierwsza prawie, ale przysnęło mi się z moim synkiem. E, nie wiem, zdarza mi się to tylko y, jak chyba nagrywam filmy. <laughs> Bardzo rzadko mi się to zdarza, e, no ale dzisiaj się zdarzyło, cóż zrobić. Test y, naprawdę dzisiaj wytrzymałości y, kosmetyków y, był. Mm, tusz, no jak tusz, tusz mi nie przypasował, te rzęsy są za mało podkreślone jednak. Będę go jeszcze troszkę używać, może dlatego, że jest trochę za suchy ten tusz. Też to tak by, może się wydawać, nie wiem. Dodam do niego kropli do oczu i, i zobaczymy, może się jeszcze trochę ogarnie. No a ten podkład, no podkładem jestem, można powiedzieć, wręcz zachwycona. Jestem w szoku, bo nie dawałam mu, szczerze mówiąc, nie wiadomo jakich nadziei. A on tutaj mnie zadziwił. Róż ładnie, bardzo wszystko spoko, wydaje mi się, wygląda jak na ponad dwanaście godzin. Ile dokładnie? dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście? Ponad piętnaście godzin na twarzy, plus drzemka trzygodzinna, także, znaczy w tym drzemka trzygodzinna, także myślę, że super. Od maski trochę mi się, wiadomo, na nosie mhm, starł. Nawet broda jest niezła, a nawet się aż tak super mocno nie błyszczy.
Muszę powiedzieć, że jest polecajka. Także tym bardziej, że nie jest jakiś super drogi. Mogę Wam go już polecić. A resztę sami widzicie. Także ja się tym akcentem bardzo wesołym z Wami żegnam. Umyję się i idę dalej spać. Także pa, pa, do następnego razu.